Wycieczka Sammy'ego do ogrodu. Pewnego jasnego poranka złote promienie słońca wpadały przez okno stodoły. Pająk Sammy przeciągnął się. Tkałem pajęczyny, zawierałem przyjaźnie, a nawet ratowałem innych, powiedział. Ale nigdy nie byłem poza stodołą, dzisiaj zwiedzę ogród. Ostrożnie zszedł po murze stodoły i na palcach przeszedł przez trawę. Świat na zewnątrz był ogromny. Krople rosy lśniły jak diamenty, a kwiaty powiewały na wietrze. Witaj, zaćwierkał świerszcz, który przeskoczył obok. Witamy w ogrodzie. Oczy Sammy'ego rozszerzyły się. Jest piękny! Wdrapał się na wysoką stokrotkę i rozejrzał. Biedronka przemknęła obok, trzmiel bzyknął, a motyle zatańczyły w słońcu. Ale nagle przemknął nad nim wielki cień. To była Ruby Robin krążąca po niebie. Sammy zamarł. O nie, ptaki jedzą pająki. Ruby opadła niżej, jej oczy błyszczały. Sammy zadrżał. Proszę, nie jedz mnie, Ruby zachichotała życzliwie. Nie martw się, mały pajączku, już zjadłam śniadanie. Co ty tu robisz? Przyszłam zobaczyć ogród, wyszeptała Sammy. No to pozwól, że cię oprowadzę, zaproponowała Ruby. Razem odwiedzili krzewy róż, gdzie odpoczywały motyle i staw, gdzie ważki muskały tafle wody. Gdziekolwiek się udali, stworzenia ciepło witały Sammy'ego. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, Sammy pobiegł z powrotem do stodoły, z sercem przepełnionym radością. Świat jest wielki i trochę straszny, pomyślał, ale jest też pełen przyjaciół. Tej nocy Sammy'emu śniły się kwiaty, brzęczące pszczoły i trzepoczące skrzydła, a także jego nowa przyjaciółka, Ruby Robin, która pokazała mu piękno ogrodu.